Is anyone.
Woli Bożej w kwestii uzdrowienia człowieka przerzucać z jednego człowieka na drugiego jak gorącego ziemniaka.
See, when we throw the will of God around like a hot potato concerning healing, then our faith is immediately threatened.
Jeśli nie jesteśmy pewni co do woli Bożej w kwestii uzdrowienia, to automatycznie pozbawiamy się możliwości stanięcia w wierze, gdy się modlimy.
And actually, I would say non-existent. Because faith is persuaded and fully convinced to believe.
Wręcz niemożliwym jest wtedy stanąć w wierze, bo wiara jest pewnością.
And this area we don't believe in is healing because we pray for people and haven't seen them healed.
Jeśli nie jesteśmy pewni Jego woli, to nie będziemy modlić się z wiarą.
So we see the Bible as a technique, as a theory, as something we do and he does.
Patrzymy na Biblię jak na źródło jakiejś techniki. Myślimy sobie, jeśli zrobimy to, to On odpowie tamtym.
No, it's something that we see.
Wiara powstaje w nas, gdy widzimy wyraźnie.
It's not something we say. We're not, this isn't methodical.
Biblia nie jest zbiorem metod.
This isn't, okay, I say this, God does this.
Nie uczy nas tego, że gdy mówimy A i B, to Bóg robi C i D.
Countless times we pray for the sick because we're scared, we're empathetic, we feel compelled to.
Tak często modlimy się o chorych, ponieważ jesteśmy przerażeni. Boimy się. Robimy to, bo czujemy, że musimy to zrobić.
Most of the time I found that Christians pray a large percentage of the time we pray because inspired by the problem.
Zaobserwowałem, że w większości przypadków chrześcijanin modli się nie dlatego, bo wierzy, ale dlatego, bo zauważył istnienie problemu.
We take on the identity of the problem and cry out in prayer and call it prayer, and it's just a desperate plea.
Tak często odziewamy się w tożsamość, którą przynosi nam dany problem, a potem wołamy do Boga w desperacji.
You ain't sleeping better at night.
Nazywamy to modlitwą, a tak naprawdę to tylko desperackie wołanie.
There ain't no faith in it. You found no peace in what you prayed.
Gdy modlisz się w ten sposób, nie śpisz dobrze, nie zaznajesz pokoju, nie wierzysz, że zostałeś wysłuchany. Ale gdy wierzysz, sytuacja jest inna.
It's different. You ain't trying to pray hard, right?
Nie próbujesz modlić się mocno, nie próbujesz modlić się namaszczoną modlitwą.
Powerful, anointed. That's so-and-so.
Ej, spróbujmy, żeby pomodlił się o ciebie ten i tamten.
Get her girl. I know she's anointed.
Albo weź jeszcze zaproś tamtą, ona to dopiero jest namaszczona.
Get her over here and pray. We just keep doing it. We just keep doing it.
I tak w kółko.
Try this color flag.
Wiesz co? A może zamachaj tą flagą?
You know why y'all laughing? Because I'm not that far off.
Wiecie, dlaczego się śmiejecie? Bo nie opisuję wam znowu czegoś tak dalekiego od rzeczywistości.
The forgiveness of sins and healing is united in the Bible, all in the Bible.
Przebaczenie grzechów i uzdrowienie ciała.
It says, sick, let him ask the elders of the church, praying over them, anointing them with oil, the prayer of faith, anointing them with oil, and the prayer of, not the anointing of oil.
Bóg łączy te dwie rzeczywistości w tylu fragmentach. Jeśli jest ktoś pośród was chory, niech poprosi starszych Kościoła, niech namaszczą go oliwą. A uwaga, co? Nie namaszczenie oliwą.
That's just a contact point.
Namaszczenie oliwą to tylko punkt zaczepienia wiary.
Your faith of the Holy Spirit among us.
Duch Święty w nas mieszka, Duch Święty w nas żyje.
When we touch, he touches.
Więc gdy my dotykamy ludzi, to On ich dotyka.
That's why a believer's supposed to lay hands on the sick. People say, well, if God didn't want the sick, they wouldn't be sick in the first place.
Dlatego możemy kłaść ręce na chorych. Ludzie mówią, gdyby Bóg nie chciał, żeby ktoś był na to chory, to przecież by nie zachorował.
And they say, well, if he wanted them healed, they'd already be healed.
Gdyby chciał, żeby była uzdrowiona, to już by była uzdrowiona.
No, he made us for his image, and we rightly represent who he is.
Nie, stworzył nas na swój obraz i podobieństwo i my mamy Go reprezentować.
If you don't settle on the will of God to heal the sick, you will subvert your faith for the rest of your life.
Jeżeli nie będziesz wierzył w to, że Bóg zawsze chce uzdrawiać, to nie będziesz w stanie modlić się w wierze.
If you go or buy a book that says 30 reasons why men aren't healed, you have just stopped faith in your life.
Jeżeli przeczytasz książkę pod tytułem 30 powodów, dla którego ludzie nie są uzdrawiani, to dosłownie zakręcasz kurek wiary w swoim życiu.
Because if you believe one of those 30 reasons, you will not be able to believe that the person in front of you, because you'll think they might be one of those 30 reasons.
Wystarczy, że uwierzysz choćby w jeden z tych 30 powodów. I za każdym razem, gdy ktoś nie będzie uzdrawiany, gdy się modlisz, będziesz myślał sobie, no to pewnie jest jeden z tych powodów.
Jesus didn't have the manual in his back pocket, and the only reason we wrote the book is to explain our own experience.
Sprawa jest prosta. Jezus nie nosił ze sobą tego podręcznika.
My go napisaliśmy po to, żeby wyjaśnić sobie nawzajem swoje własne doświadczenia.
Talk and pray on this thing. Some of us are touchy on this topic because we lost loved ones.
Niektórzy z nas są bardzo drażliwi na tym punkcie, bo straciliśmy bliskie osoby, o które się modliliśmy i modliliśmy i modliliśmy.
We prayed and prayed and prayed and prayed. I did my mother's funeral. She was sick 40 years. Don't tell me I don't understand.
Ja straciłem moją mamę, która chorowała przez 40 lat.
Don't tell me I'm talking out of turn and top it off.
Nie została uzdrowiona, więc nie mówcie mi, że nie rozumiem.
I changed my mother's diapers. Don't tell me I don't get it.
Zmieniałem jej pieluchy, zanosiłem ją do łóżka, jako młody człowiek.
I carried her to bed when I was
To chyba była największa walka, jaką toczyłem.
But it was the biggest fight I was ever in. Felt religious, felt rhetorical.
Modlenie się o nią po raz kolejny po jakimś czasie stało się dla mnie ciężkie.
Here we go again, pray again. It's in my face. I see it. It's way more real than everything that book's saying.
Ta choroba śmiała mi się w twarz. Była tak rzeczywista i tak realna.
And I don't know Jesus then like I know him now.
Zmęczyło mnie to. Prawdą też jest to, że nie znałem go wtedy tak, jak znam go teraz.
But it isn't we didn't pray. People pray when they got trouble.
Nie oznacza to, że się o nią nie modliliśmy.
Doesn't mean we believe.
Modliliśmy się o nią. Nie oznacza to jednocześnie, że wierzyliśmy.
We say, don't tell me I didn't believe.
Powiesz mi, jak śmiesz mi mówić, że ja nie wierzyłem, że ja nie wierzyłem.
Well, the Bible says if we believe, it moves.
Biblia mówi, że jeżeli wierzysz, to góra się rusza.
I'm not being mean. I'm not saying, well, you ain't got no faith. What I'm saying is we aren't seeing
Nie chcę być niemiły, ale tak jest napisane. Nie mówię ci prosto w twarz, no nie miałeś wiary.
what he sees. When we see a healing,
Mówię tylko, że nie widzimy tego, co wiem, że możemy oglądać.
I know we're supposed to give God praise, but we get excited, sometimes surprised.
Wielokrotnie zdradza nas nasza reakcja na uzdrowienie.
Oh my God.
Zachowujemy się, jakbyśmy byli zaskoczeni.
If they fourth stage, and they're on the brink of death, and they're down to 120 pounds, and they should be 180, and it's a visual.
Gdy zostaje uzdrowiona osoba z czwartego stadium raka, która waży połowę swojej wagi, widzimy ją w tym stanie.
And they just get healed, and all that weight comes back, and they come walking into church.
I po pewnym czasie przychodzi do kościoła i wygląda normalnie.
We is like, <gasps> what?
To jesteśmy zaskoczeni, mówimy, co się stało? Jak to możliwe?
You think Jesus raises the paralytic and going, whoo, thank you, Father.
Gdy Jezus podawał rękę paralitykowi, na pewno nie myślał sobie w duchu, wow, dzięki Ojcze, dobrze, że mnie wyciągnąłeś z tego impasu.
Bailed me out on that one. <laughs> Yes. Lazarus, come forth.
Łazarzu, wyjdź.
Woo! Come on, get real with me.
Wiecie, o co chodzi.
We praying for that thing.
Modlimy się o skróconą rękę i mówimy, wyprostuj się.
Stretch forth, because Jesus said stretch forth. So we said, stretch forth.
Tak jak Jezus to zrobił.
Forth in Jesus' name.
Powiedziałem, wyprostuj się.
And we
Po chwili panikujemy.
stretch forth.
Dalej, wyprostuj się.
Stretch forth.
No, prostuj się.
And that thing right now is
To, że odbijasz się od ściany, tak bardzo siedzi ci w głowie, że nie ma znaczenia, co mówisz.
it don't matter what you're saying, that's all you see.
Jedyne, co widzisz, to tę rękę, która nie zamierza się ruszyć.
But we won't talk about it. We'll get offended about it.
Nie potrafimy o tym mówić. Nie potrafimy o tym ze sobą rozmawiać.
Instead of growing about that.
Wolimy zakopać to gdzieś pod dywan, niż dojrzewać w Bogu.
I buried my mama. I don't like it.
Musiałem pogrzebać moją mamę.
Gives me reason to go after
Nie byłem z tego powodu szczęśliwy ani zadowolony. Ale to dało mi tylko jeszcze jeden kolejny powód do tego, żeby wzrastać w Bogu i szukać Go.
I lost a few friends to cancer. I lay on my bed and cry. I lost to cancer.
Straciłem kilku bliskich przyjaciół przez raka.
And man, I've seen
Mimo tego, że widziałem mnóstwo uzdrowień z raka.
back off
Dlaczego? Bo nie zamierzam się wycofać, ani pisać tej książki o 30 powodach, dla którego ludzie nie są uzdrawiani.
30 reasons. I said, Lord,
Po ostatniej takiej sytuacji, gdy straciłem przyjaciela przez raka, położyłem się na łóżku i powiedziałem: Panie, dlaczego?
die in a bad way. I know who you are, and you
Nie mówię tego po to, żeby cię zaczepić. Kocham cię i ty kochasz mnie i twoje słowo jest prawdą, ale pytam dlaczego, bo chcę się dowiedzieć, czego jeszcze nie widzę.
how do I grow up more in you, see more?
Jak mogę jeszcze bardziej dorosnąć, aby przypominać sobą Ciebie?
Jesus, that's the conversations I have. And I'm not weeping just because he died. I'm weeping because I believe he can live.
Zaczynam płakać nie tylko dlatego, bo mój przyjaciel umarł.
Ale dlatego, bo wiem, że mógłbym w tym chodzić, a nie wiem, czego jeszcze nie widzę.
See, when Sam died,
I Pan odpowiedział mi tak. Gdy umarł Sam, to wpłynęło na ciebie. To był 9-letni chłopiec. Potem umarł pewien nastolatek. Potem umarła pewna kobieta, która była mi bardzo bliska w Panu. Bóg wymienił 3 osoby, których śmierć na raka wpłynęła na mnie. Powiedział mi, to wywarło na tobie wpływ. Te śmierci zrobiły w tobie wyrwę. I gdy widziałeś, że ciało Dale'a się zmienia, to w sercu powiedziałeś sobie, no nie, znowu.
body changed.
Za każdym razem, gdy widziałeś, jak jemu się pogarsza,
You were afraid he was dying.
bałeś się, że umiera.
And that's what
Byłeś wręcz pewien, że umiera. I dlatego byłeś tak bardzo agresywny i oddany temu, żeby zobaczyć jego uzdrowienie. Ale tak naprawdę bałeś się śmierci, a nie skupiłeś się na życiu. Jeżeli będziesz z Bogiem rozmawiał sam na sam o takich rzeczach, to uważaj, bo On może ci odpowiedzieć. Ale jeżeli się zgorszysz i nie chcesz słyszeć od Niego niczego, ponieważ modliłeś się i nic się nie wydarzyło, i mówisz, to niemożliwe, żeby Bóg chciał uzdrawiać każdego.
ain't God's will.
Modliliśmy się i modliliśmy. Nie powiesz mi, że nie mieliśmy nawet ziarnka gorczycznego wiary.
Blessed is the man who.
Jezus mówi, błogosławiony ten, kto się mną nie zgorszy.
John was in crisis.
Jan Chrzciciel miał powód do zgorszenia. Znalazł się w kryzysowej sytuacji. Został uwięziony. Żadna osoba w czasach Jana Chrzciciela na tej ziemi nie zdawała sobie bardziej sprawy z tego, że Jezus jest Chrystusem niż Jan Chrzciciel. Znalazł się w więzieniu i okoliczność, w jakiej się znalazł, sprawiła, że poprosił swoich uczniów, aby zapytali Jezusa o to, na co on już od dawna znał odpowiedź. Okoliczności naszego życia potrafią bardzo zamieszać w naszych uczuciach, dlatego musimy umrzeć dla siebie. Jeżeli nie żyjemy dla Jego chwały, to będziemy potrząsani.
Doors open, and John's
Jan mówił, że Jezus jest Chrystusem. Jeszcze chwilę wcześniej mówił swoim uczniom, ja muszę być coraz mniejszy, a On musi być coraz większy, podążajcie za Nim. Gdy zobaczył Jezusa po raz pierwszy, zawołał, oto jest Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Nie chciał nawet Jezusa chrzcić, bo nie czuł się tego godny. Dlaczego więc, będąc w więzieniu, zadaje Jezusowi pytanie, na które już od dawna znał odpowiedź?
because he let his circumstance.
Bo pozwolił na to, żeby okoliczności zmieniły to, co jego serce już od dawna wiedziało. Odpowiedź Jezusa na to pytanie jest fenomenalna. W żaden sposób Jana nie zawstydził, powiedział natomiast do jego uczniów. Wróćcie do niego i powiedzcie mu tak. Ślepi widzą, chromi chodzą, a ubogim zwiastowana jest Ewangelia. A następnie dodał, błogosławiony jest ten, kto się mną nie zgorszy. Inne tłumaczenie mówi, błogosławiony jest ten, który nie ma powodu, dla którego mógłby się mną zgorszyć. Gdy nie miłujesz swojego własnego życia i to aż do śmierci, to nie zadajesz tych pytań, gdy jesteś w takim więzieniu. Paweł był w wielu z takich więzień.
I nie zadawał Bogu tych pytań. Nie umniejszam Janowi w żaden sposób. Po prostu wszyscy się uczymy. Rozumiecie? Wydaje nam się, że mamy wiarę ku uzdrowieniu.
Sometimes it's just because we have the need for healing because it's
Czasem szukamy jej tylko dlatego, bo potrzebujemy uzdrowienia. Mogę być z wami szczery? Ten proces czasem wygląda tak. Bliska osoba zachorowuje.
pray and they die.
My czytamy książki o uzdrowieniu, modlimy się o nią, a ona umiera.
We grow faint-hearted, change our belief based
My wtedy zmieniamy swoją teologię, bo zaczynamy bazować ją na naszym doświadczeniu, a nie na życiu Jezusa i na Słowie Bożym.
on God's word. Life is the will of the Father.
Życie Jezusa to objawiona wola Ojca.
The only way you can the Father is never your circumstance.
Życie Jezusa to jedyny właściwy wyznacznik tego, jaki jest Ojciec.
Life. My mother dying is not a threat to the gospel.
Śmierć mojej matki nie stanowi zagrożenia dla realności Ewangelii.
It's a challenge to me.
Stanowi natomiast wyzwanie dla mnie.
It doesn't condemn me.
Nie potępia mnie, ale inspiruje mnie do tego, żeby jeszcze bardziej pójść za Nim.
It inspires me to know him more. I don't care what church you go to on this planet, what denomination you say you are.
Nie obchodzi mnie, do jakiego kościoła należysz i do jakiej denominacji.
If I ask any church, any denomination this question,
Gdziekolwiek zadaję to pytanie, w jakimkolwiek miejscu, ludzie odpowiadają na nie tak i nawet nie mrugają przy tym powiekami.
if Jesus walked in my mother's room and touched her, what would happen? They don't even have to think.
Pytam się ich, co by się stało, gdyby Jezus wszedł do pokoju, w którym leży moja chora mama.
They say he'd be healed. There's no evidence in the Bible that it's God's will for her to die in that condition.
Znacie odpowiedź. Każdy mówi, byłaby uzdrowiona.
There's no evidence in the Bible that it ain't her time, that God put it on her.
Biblia nie daje żadnego powodu, dla którego mielibyśmy wierzyć w to, że byłoby inaczej, albo że Bóg wyznaczył jej jakieś inne przeznaczenie, dla którego ta choroba była potrzebna, żeby je wypełnić.
Everybody knows if Jesus walked in the room and touched
Każdy wie, że gdyby Jezus wszedł do jej pokoju w szpitalu, byłaby uzdrowiona.
Corinthians says every promise, not most, every is yes and amen.
Czytamy w Słowie, że w nim każda obietnica jest tak i amen. Skoro każda obietnica w nim jest tak i amen, to pytanie, czy mamy jakieś obietnice dotyczące uzdrowienia?
Do we have promises for healing? I just quoted one in James 5. So the devil says, okay, God's sharp.
Właśnie zacytowałem wam taką chociażby z 5 rozdziału listu Jakuba.
I can't beat him, but I can beat them.
Diabeł mówi sobie, Boga nie pokonam, ale ich jestem w stanie.
That James 5 promise is contingent on faith.
Obietnica z 5 rozdziału listu Jana jest zależna od wiary.
I'll just get them to go through the motions, quote the right stuff, turn the Bible into a book of principles.
Więc ja doprowadzę do tego, żeby w ich oczach Biblia stała się zbiorem zasad, które muszą przestrzegać.
To keep see.
Będzie im się wydawało, że robią wszystko dobrze, ale nie będą mieli w sercu wiary, więc nic się nie będzie działo.
They'll say, but they won't see. And when they don't see, they'll come up with reasons to protect their hurting hearts and souls.
A gdy nic się nie będzie działo, to wymyślą sobie powody, dla których nic się nie wydarzyło, które będą chronić ich duszę i serca przed bólem.
And it'll be at the cost of truth, which really isn't free. What I want.
Będą chronić swoje dusze i serca kłamstwem, ale kosztem prawdy. I właśnie o to mi chodzi. Widzicie, jakie to jest diabelskie?
James 5, pray the prayer of faith.
5 rozdział listu Jakuba. Modlitwa płynąca z wiary podźwignie chorego.
Save the sick.
Nie ma tam żadnej gwiazdki i na dole strony nie jest napisane, no chyba że oczywiście uzdrowienie w tym przypadku nie jest Bożą wolą i nie jest na to czas.
Doesn't say a parenthesis.
Nie ma w przypisie tego wersetu nic o tym, że trzeba brać pod uwagę to, że Bóg może chcieć nauczyć chorego czegoś przez tę chorobę i może to nie jest jego czas.
Doesn't say sickness for his time. It's impossible for Paul's
Cierń w ciele Pawła to nie była choroba, to niemożliwe.
And people don't even want to talk about
Żyjemy w takich czasach, że nawet już nie chcemy ze sobą o tym rozmawiać, tylko się kłócimy.
it. We don't want to.
Prawie tak, jak gdybyśmy my nie chcieli żyć w wierze.
Because if Paul didn't have sickness, then we have to have faith.
Bo gdyby Paweł nie był chory, to oznacza, że my musimy chodzić w wierze.
Situation sick.
Ale jeżeli nawet Paweł był chory, no to wiadomo, gdzie nam do Pawła. A zresztą przecież to może być cierń w naszym ciele.
See if God moves.
Modlimy się, nic się nie dzieje, to musi oznaczać, że to jest przysłowiowy cierń w ciele. Jeżeli zostawiasz sobie tą furtkę, to nawet nie wierzyłeś w to, że ta osoba zostanie uzdrowiona.
So you never believed anything in the first place. You see how dangerous all these theologies are?
Już rozumiecie, dlaczego tak niebezpieczne są te teologie?
You see why you don't need a book in your Christian bookstore, 30 Reasons?
Dlatego właśnie omijajcie książki o powodach, dla których ludzie nie zostają uzdrowieni szerokim łukiem.
The last one I saw was 33. Somebody got creative and added 3.
Ostatni tytuł, z jakim się spotkałem, to były 33 powody, dla których ludzie nie zostają uzdrowieni.
Painful.
Ktoś był kreatywny i wymyślił kolejne 3. To jest bardzo niszczące dla ciała Jezusa.
The reason you
Skąd wiemy, że cierń w ciele Pawła to nie była choroba?
why
Mówi nam o tym Pismo.
first of all, it's blows to the flesh.
Bóg mówi Pawłowi, zobaczysz, ile będziesz musiał wycierpieć dla mojego imienia.
He would show him suffer any
Mówiąc to, mówił o prześladowaniach. Gdziekolwiek Paweł się nie udawał, czekały go bicze, kamienie i więzienie.
stone,
Był bity kijami, bity biczami.
beat with rods, beat with whips. Everywhere he went, Paul and Silas doing what God called them,
Bez względu na to, gdzie się udawał, Paweł z Sylasem robią dobrą robotę, wykonują swoje powołanie.
grace Judaism society and culture.
Głoszą łaskę w ultralegalistycznym społeczeństwie.
They think they're blaspheming. Open their mouth, good news, good news, bam.
Są traktowani jak bluźniercy.
Good news, bam.
Otwierają usta i są uderzani.
He says, Lord, can you remove this?
Otwierają usta i są męczeni. Dlatego Paweł mówi: Boże, czy jesteś w stanie zmniejszyć tę intensywność?
Paul was asking God to take something from him promised he would experience.
Paweł prosił, żeby Bóg zabrał coś, o czym Bóg mówił, że on będzie tego doświadczał.
And what he said is, Paul, why are you asking this? My grace is sufficient.
Bóg odpowiedział mu: moja łaska jest wystarczająca.
Theologian after theologian calls it sickness.
Teolog za teologiem nazywa ten cierń chorobą, a Bóg dał nam tak dużo obietnic dotyczących uzdrowienia.
Watch, you have promises concerning sickness. If you had a child,
Wyobraźcie sobie, że wołacie do siebie swoje dziecko. Chcecie złożyć mu obietnicę.
you said, son, you're only 9, but I want to teach you family and how you're a part.
Mówicie tak: synku, wiem, że masz dopiero 9 lat, ale chcę nauczyć ciebie nowego obowiązku w domu.
It's going to be a simple chore, but I need you to stay on.
Potrzebuję, żebyś pomagał mi i mamie, jeśli chodzi o wynoszenie śmieci.
Trash night, okay? Friday.
Śmieci podjeżdżają we wtorek i w piątek. Kiedy podjeżdża śmieciarka?
Good boy.
We wtorek i w piątek, tatusiu.
Every before bed.
Dobrze, synku, słuchaj. Chcę, żebyś zawsze w poniedziałek wieczorem oraz w czwartek wieczorem zabierał worki z małych koszów na śmieci do tego dużego przed domem.
Cans are empty. Out in the big street. You're old enough to do this. I'm counting on you, buddy.
Już jesteś wystarczająco duży, żeby się tym zająć. Uwierz mi, że bardzo pomożesz mi i mamie, jeżeli przejmiesz na siebie ten obowiązek.
Don't miss a day. I'm going to keep an eye on you.
Jeżeli będziesz to robił przez 6 tygodni i nie ominiesz ani jednego dnia, jeżeli wyrobisz w sobie nawyk i będziesz za to odpowiedzialny, będę ci pomagał czasem pamiętać.
I might even remind you now and then, say, what day is it? Do that. You don't need a whole lot to do that. Look at how you've done.
Będę się ciebie pytał, słuchaj, który jest dzień dzisiaj?
I'll tell you what, it's just to cheer you on and show you you are this family and how much that helps.
Jeżeli ci się to uda, to po to, żeby pokazać ci, jak bardzo jest dla nas ważne to, że nam pomagasz, zabierzemy ciebie do tego miejsca, o którym marzysz.
Take you to your favorite.
Naprawdę mnie tam weźmiecie?
We'll take you
Tak, weźmiemy cię tam. Zrobimy to jako nagrodę dla ciebie. Jest mnóstwo miejsc w Biblii, w których Bóg mówi, jeżeli zrobicie to, to ja zrobię to.
the Bible. First First commandment with a promise.
Weźmy za przykład pierwsze przykazanie z obietnicą.
Children, honor your mother and father. It'll be well with you, and the life will be long.
Szanuj swojego ojca i matkę, a będzie ci się dobrze wiodło i będziesz długo żył na tej ziemi.
What about if you don't honor mother and father? There ain't no guarantees it's going to be well, and we don't know how long we're going to live.
Jeżeli nie masz ojca i matki, to nie wiem, czy jakkolwiek ta obietnica się ciebie tyczy, ale jeżeli masz ojca i matkę i będziesz ich szanował, to będzie ci się dobrze wiodło i będziesz długo żył na ziemi.
But if you honor mother and father, well and lifelong. Now watch this. So if you're the boy's daddy, and 6 weeks goes by, and he comes running to you and says, Daddy, I did everything you said according to your word.
Wyobraźcie sobie, że wasz synek przez 6 tygodni jest wierny w tym, co mu zadaliście. Przychodzi do was i mówi: tato, byłem posłuszny i zrobiłem wszystko dokładnie zgodnie z twoim słowem.
I'm ready to go to the... Daddy says, you know what, son? I appreciate
Jestem gotowy, żeby pojechać tam i tam.
you.
A ty mówisz mu tak: wiesz co, przepraszam cię bardzo, wiem, że tak ci powiedziałem, ale dosłownie nie jesteśmy w stanie teraz tego zorganizować. Mam nadzieję, że zrozumiesz.
But Daddy, you said.
Twój syn mówi: ale tato, przecież powiedziałeś. Tak, wiem, co powiedziałeś, ale dosłownie nie jesteśmy w stanie teraz tego zrobić.
I just can't. You do that to your boy one more time.
Jeżeli zrobisz swojemu synkowi taką akcję choćby jeszcze jeden raz, to nauczysz go, żeby nigdy nie ufać temu, co mówisz.
Take at your word. Do you see what the devil's up to?
Inaczej mówiąc, żeby nigdy nie ufać twojemu słowu.
Healing.
Czy widzicie, co robi szatan, kiedy stara się nas doprowadzić do miejsca, w którym cały czas walczymy ze sobą, jeśli chodzi o teologię?
Praying. I have seen whole
Widziałem, jak całe społeczności modlą się i poszczą, ponieważ boją się, że jakaś osoba umrze.
They're not praying because of the
Nie modlą się, ponieważ Bóg dał obietnicę życia, ale modlą się, ponieważ boją się śmierci.
there's no authority.
W takiej postawie nie ma autorytetu. Dlaczego? Ponieważ nie masz autorytetu nad tym, czego się lękasz. Zero.
None. Just listen carefully.
Posłuchajcie uważnie.
Don't get mad.
Proszę, nie zgorszcie się mną teraz. A jeżeli się zgorszycie, to niech to będzie dla was ostrzeżeniem, bo będzie pokazywać to stan waszego serca.
Get sentimental and you let
Nie możesz pozwalać, żeby życie przemawiało głośniej niż prawda.
louder than truth. My own mother died. I've lost several
Tak jak mówiłem wam, wiem, o czym mówię. Moja własna mama umarła.
cry.
To było ogromne wyzwanie.
You see the
Widzisz, co Bóg obiecuje w swoim słowie. I po prostu chcesz, żeby twoja ukochana osoba wyzdrowiała.
but then, it's muddy and all
Bóg pokazał mi, że modliłem się o swojego przyjaciela, ponieważ motywowały mnie 3 poprzednie straty.
the other three that shouldn't be hard to.
Nie jest trudne to zrozumieć, jak się nad tym zastanowisz.
Yeah.
Kiedyś modliłem się w Ohio o mężczyznę, którego noga była krótsza od drugiej o 10 centymetrów.
He had to build up.
Nosił specjalnego, wyższego od drugiego buta.
We watched his leg
Podeszwa była ogromna. Widzieliśmy na własne oczy, jak jego noga całkowicie się wydłużyła.
shoes.
Musiał sobie kupić normalne buty.
It was fired.
Tańczył z radości. Był tak szczęśliwy. A potem modliliśmy się o chłopca.
9-year-old boy
Miał 7-8 lat, nie wiem dokładnie ile.
7, 8, 9.
Jego noga była krótsza o jakieś 14 centymetrów od drugiej. Z jakiegoś względu to mnie przytłoczyło.
Somewhere between 4 inches And a little boy in 6
10 centymetrów różnicy na nodze dorosłego człowieka, a 14 na nodze dziecka robi ogromną różnicę.
saw, it looked like an amputee.
Noga tego dziecka wyglądała jak amputowana.
I prayed.
Modliłem się i modliłem i modliłem.
The Lord said,
I Pan powiedział mi, to co zobaczyłeś, siedziało ci na głowie.
and you didn't see in the midst. You
Myślałeś, że to jest za trudne.
too much.
Wracając do domu, płakałem w samochodzie.
Road trip for me.
Mówiłem, Boże, to, że uzdrowiłeś nogę tego człowieka, było niesamowite. Ale serce mi się kraja z powodu tego chłopca.
He showed me the difference.
Pokazał mi, że stan tego chłopca uderzył mnie i wszedł mi na głowę. Na pewno niejednokrotnie, gdy modliliście się o kogoś, to stan tej osoby zdawał się śmiać wam prosto w oczy. Zostałem raz poproszony o to, by pomodlić się o człowieka, którego znałem z przeszłości i który zapadł w śpiączkę i był w niej od 6 miesięcy.
He was laying in a nursing home on life support, and he was just like not